Powiem tak, trochę się zdziwiłem, że ten plik ważył trzysta czterdzieści mega. Ten pierwszy odcinek trzydzieści sześć minut, to naprawdę jest śmieszne. Troszeczkę grę ściszyłem, bo troszeczkę była za głośna, ale jest mnie normalnie słychać, to jest dobrze. No to jesteśmy w łonie matki. Chyba to, to krótko już będzie trwał ten drugi odcinek. Bo albo zginę, albo nie wiem. O, dwóch tych. Gardy Junior. Tu już jest hardkorowo. No. Coś dobrego z tej skrzyneczki szpilka, nie pamiętam co szpilka dawała. Ale wiem, że obniża mi statystyki. Nie obniża? Nawet mi zwiększa. No dobra. Albo ja coś źle spojrzałem, albo nie wiem. Dobra, to są takie digleto podobne stworki. Trzeba w kółko krążyć, to jest strategia na nich. One nigdy was nie podejdą tak, jak krążycie. Dobra, nie wiem. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, biorąc to. O nie, to są maski. Trzeba serce zabić. Żeby te maski przestały. To działa po tak samo jak tamte. Takie kamienne posążki. Gra się ścina jak cholera teraz. Żeby tylko nie użyć tego pilsa głupiego. Kurde. Dobra, takich zrobimy. O, trochę chyba straciłem. Cholera, mało dużo życia tracę bardzo. <gasps> Nie zauważyłem. Aaaa! Z tym to ciężko. Ojej, tyle życia. Gin. Bardzo dużo straciłem. Zginę zaraz.
Ja pierdzielę. Gin, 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 ty dziadu. Są w ogóle dwa rodzaje, zarąbiście. O, dwie strony wybuchają, zarąbiście. No nie no, na bossa tak nie pójdę. Niedobrze, bardzo niedobrze. Tutaj nie mam całych statystyk. Trzecie, jak tutaj nie miałem całych statystyk, a jak wezmę to, to mam całe? Też nie mam, jest tak samo. Dlaczego jest tak samo? Czym te itemki się różnią? Nie pamiętam. Dobra, wezmę to, bo wiem, że to na pewno zwiększa coś. Kupa, kupa mięsa. Dobra, to się da jeszcze zrobić. A! Przelamiłem. Koniec. Tak ładne. Choć ten drop powinien być lepszy z matki. Niestety słaby wyszedł jak cholera. No ile ty masz życia? Mało, tylko pewnie mam damage taki słaby. No gdzie ty atakujesz? Tears up potrzebuję. O nie. Zarobiście szybkie jeszcze wybuchają niektóre. Dobra, klucz. Ojej, bez sensu pokój, nic nie ma takiego. No i po wszystkim to już jest. Wybaczcie, umieramy. Wow, nie ruszył mi się pad. Krótki, krótki będzie ten drugi odcinek, taki part. Najwidoczniej tak musiało być. O, troll bomba. Bum. Jakby mi się udało secret room znaleźć. Czekajcie, proszę. Ja bardzo proszę, żeby to był secret room. A, do dupy. O, zarąbiście. A! Haha, no to cześć. Było mi miło na tym wspaniałym świecie. Właściwie wspaniałym. Kochająca matka, dobra żona i wszystko w temacie. Goodbye, cruel world. O, jeszcze coś tu zrobię nawet. Oj. Idziemy dalej. Diglett. Będę je tak nazywał.
Nie są jakieś super łatwe. Ale można je wycisnąć. Dwie bomby, dobra. Dałem radę. Oj, jak dobrze. Chociaż tyle. Uuu. Jej, ja daję radę, nie wiem jak. No bo się padnę, ale to jest pewne nawet. Znowu bomba, chyba że tymi bombami tego bossa zaspamię. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Jeden pokój oczyszczę i będę mógł się naładować, ale znając czy trafię na coś bezsensownego i zginę. Próbuję tego bossa rozwalić. Nie pójdzie mi na pewno. Mam za dużo życia, za dużo serc. A za mało bonusów i paktów. Za mały damage tych łazek. Może prędkość jest genialna, ale damage to jest po prostu też podstawa w tej grze. Może coś trudne. Nie grałem nigdy przeciwko Lokiemu. No to przegrałem. Uhuhu. Nie wiem, czy się poddawać po prostu, czy się wrąbać w nich. Czy strzelać jeszcze jakoś, próbować. Chociaż oni po jeden biją, czekajcie. Będę szybko się leczył, to to jest do wygrania. Oj, chyba że tak. Pięknie to zrobiłem. Super, będę miał znowu więcej życia. Oj, ale mi tego wcięło serce. Zresztą już tak mam max. I nie ma żadnego tego pokoju z diabłem. No dobra. Tutaj już bym rozwalił te serce, ale wątpię. Nie, nie dojdę do tego serca, nie ma mowy. Cholera, jeszcze nigdy do tego serca nie wszedłem. A ja, jednak mi zwiększyło. Dobra. O, Curse of Dark, Curse of Darkness. A, wypieprzaj dziadu. To jest jednak dobra rzecz na bossy, bo to jeszcze penetruje, jak zrespi coś boss, na, na przykład to. No właśnie, no to możemy tak ładnie wykorzystać. No chyba że tak stanie boss, kurde, że nie mogę trafić. Kurde. Zrespił tych much. Piździec. Giń. Dobra, bomba. No nie wiem, o nie. Na ten typ broni, jaki posiadam, to jest najgorsze, co może być. Dobra. Srebrnik. Obym szedł w stronę bossa.
Kurde, nawet wyciskam. Dopiero teraz czuć, że ta gra jest trudna. Jeszcze wokół niego ta muszka lata. To jeszcze wybuchający. O dobra, drzwi mi rozwalił. A! Serce, dobrze, opłacało się. Dobra. Gdzieś tutaj zaczynaliśmy. Tu chyba zaczynaliśmy, tak? Tak jest. Oj, bardzo fajny poziom, to mi się bardzo podoba. Karta Tarota. Moon. Brakująca strona. Coś mi to podwyższa? Nie bardzo. Moon. Teleportacja do sekretnego pomieszczenia, a w nim jest Grid. Czyli bardzo łatwy boss, bardzo fajnie. Spoko, to mi się podoba. Jak nie stracę życia, to się ucieszę. Dobra. Na plus. Żebym tylko teraz wyszedł w jakimś sensownym miejscu. Super. Bardzo sensowne miejsce. Nie podnoszę tam tego dziadostwa. O, combo. Dobra. Kurde. Mam nadzieję, że mnie po jeden sypną. Bo jak po więcej, to jest słabo. O! A! Dobra. O! O! That's interesting. Ojej. Tracę życie teraz. To jak cholera. Dobra. To było dobre. A! Nim cię ścierwują. No to się zacina i nie mogę nic zrobić, no. Ostatnia maska. Strzelaj. No strzelaj do Polaka. Jakiegoś filmu. To jest cytat. Jest! Dobra. Są takie rozdwojenia. Z góry chyba przyszedłem, tak? Z prawej. O nie, no. Szybko rozwalić te. Dobra. No i życie straciłem dużo. Cholera. Już byłem na dobrej... O, drodze. Gdybym tylko wiedział, gdzie może być boss. O matko. Dobra, ładnie się ustawili. Chyba jednego nawet zabiłem. Nawet więcej. Dobra. Strafe.
Super. Boss! Nie zabiję tego serca, nie ma cholery, ale spróbuję. Bo warto próbować. Uff, dobra, ciśniemy. O, już się boję. Megi. Dobra, to jest dobry deal. Może szybko wymordować te głupie. Dobra, to jest słabe. To jest jak cholera mocne, ale tak się ustawiło ładnie. Mam za mały damage. To jest akurat fakt. Dobra. Dobra. Super. Wiem, że ona tam się później... O właśnie, coś mocniejszego czasami wylatuje. Super. Mm. Chyba po jeden mnie hitnął, mam nadzieję. O nie. Nie ten shit. Ale mogę dostrzelać przez ten. Ah! Chyba straciłem całe serce. Bardzo niedobrze. Ah! Zginę. Zginę, nie cholera, zginę. Zginę. Ja piskam. Oh. Ja piskam. Zrobiłem to. Zrobiłem to. Jezus Maria. O!
Grzechy. Chyba tak. And Isaac. To by było na tyle w tym odcinku, w którym graliśmy w The Binding of Isaac. Jezu, teraz jeszcze będzie trzeba przejść po tym sercu dalej, nie? Nowy, po, nowy się odblokował rzecz. Challenge, Matko Boska, dobra. O, o główka Creepera na końcu, fajnie. Dobra, to by było na tyle. Kończymy to nagranie. Do zobaczenia, cześć.